Tanie działki budowlane przy ulicy Tęczowej dla mieszkańców. Mirosławiecki Urząd Miasta proponuje dojeżdżającym żołnierzom oraz pracownikom zakładów zakup terenu pod budowę własnego domu z rabatem. Warunek jest jeden: trzeba się wybudować w ciągu kilku lat.
Chcielibyśmy przeznaczyć dla osób, które wiążą jakąś przyszłość z Mirosławcem, albo dzisiaj dojeżdżają do pracy z Piły, z Wałcza, żeby mając tańszą alternatywę zakupu działki pozostały u nas. I druga grupa to jest jednostka wojskowa. Liczymy na to, że te osoby, które będą rozliczały się z mieszkań z Agencją Mienia Wojskowego, będą chciały te swoje pieniądze na przyszłość, na zamieszkanie wydać w Mirosławcu. To są ostatnie nasze gminne działki, więc już następnych, można powiedzieć, nie będzie.
Takich tanich działek będzie 20. Nie będzie możliwości spekulowania gruntem. Miasto chce się zabezpieczyć przed możliwością szybkiego odsprzedania działki po droższej cenie. Burmistrz Mirosławca liczy na to, że dzięki temu pomysłowi uda się pozyskać nowych mieszkańców miasta.
Mi się wydaje, że to jest dobre, tak? Dobre posunięcie, więcej osób raczej będzie kupowało takie działki.
Bo tutaj w Mirosławcu właśnie brakuje mieszkań dla młodych, zaczynających takie prawdziwe życie. No i to dobry pomysł.
Bardzo dobrze, więcej ludzi osiedlających się, więcej podatków dla miasta.
Na ulicy Tęczowej miałaby powstać sieć wodno-kanalizacyjna, a wzdłuż ulicy powstaną nowe latarnie. Na działkach przy ulicy Tęczowej ma powstać również plac zabaw. Jednak na sprzedaż działek z rabatem dla młodych muszą się zgodzić radni.
Dobra inicjatywa, jednak musimy jakby popracować nad samą merytoryką tego działania, gdyż pojawiły się również w tym temacie wątpliwości, jak traktować osoby młode, do jakiego wieku te osoby młode, gdyż planowaliśmy tam bodajże do 35 roku życia osoby traktować tą bonifikatą zakupową, natomiast na tą chwilę wiem, że się pojawiły różne wątpliwości co do tego wieku, co do zakresu jakby samego finansowania, czyli tu pojawił się temat banków, czy współpracy ewentualnie z bankami.
Jeśli radni miejscy przyjęliby uchwałę proponowaną przez burmistrza, to sprzedaż działek rozpoczęłaby się w pierwszej połowie przyszłego roku, a chętnych ponoć nie brakuje. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.